Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o problemach z barkami. Dużo osób mówi, że te barki bolą. Nawet ostatnimi czasy mam częściej problemy z barkami u pacjentów niż z kręgosłupem, a mówią, że jest to gdzieś tak około trzeci problem, jeśli chodzi o kontuzję u pacjentów. Więc o tym sobie porozmawiamy i najczęstszą taką dolegliwością jest tak zwany impingement w barku, czyli taki konflikt barkowy. I na czym to polega? Jak podnosicie sobie rękę, obojętnie w którą stronę, i ten bark Was boli, to najczęściej to wygląda tak, że boli Was, przechodzicie ten ruch, albo tu boli, albo jak coś podnosicie, to Was też ten bark boli. I teraz omówimy sobie kilka rzeczy, które mogą na to wpływać. Ogólnie, jeśli chodzi o anatomię barku, to mamy sobie przede wszystkim tą kość ramienną i łopatkę i ten staw barkowo-łopatkowy, łopatkowo-barkowy powinien być ustawiony tak, że mamy łopatkę, mamy bark i on cały czas się porusza w tej łopatce. Czyli jak podnosimy sobie rękę, to cały czas ten bark w tej samej ustawieniu powinien być. A bardzo często jak ktoś ma ustawienie, u pacjentów jest to praktycznie zawsze protrakcja, depresja lub protrakcja, uniesienie barku w górze, tak, lub w dół, to unosząc ten bark gdzieś tam nie jesteście w stanie, więc czasami jest to problem mobilnościowy lub macie go uniesionego do góry i was zaczyna boleć, ponieważ struktury w barku tam są bardzo ciasne przestrzenie i dużo rzeczy tam tak naprawdę może się zacieśniać i zderzać ze sobą. I mówiąc już o całym stożku rotatorów, czy o wszystkich tych kaletkach, które tam się znajdują, to oczywiście jest taki bardzo szeroki temat, który omawiam też w gabinecie, ale takich kilka ćwiczeń chcę Wam pokazać i takich testów, jak sobie przetestować, co to Was tak dokładnie boli. Więc pierwsza rzecz są to testy mobilnościowe i jednym z pierwszych takich mobilnościowych testów będzie test na najszerszy grzbietu. Najlepiej to robić z kimś, ale jak nie macie nikogo i chcecie to zrobić sami, sprawdźcie, czy mobilność Wasza jest większa tu, czy jak dacie rękę na zewnątrz. Czyli jak kciuk dajecie do środka i idziecie do góry, czy jak kciuk na zewnątrz i idziecie do góry. Czyli hop i testujecie. Możecie sobie chwycić łopatkę i zrobić to samo, czy ten objaw jest pozytywny, czy jak dajecie na zewnątrz, to czy ten zakres jest większy. Jeżeli jest zakres ograniczony, to bardzo często jest to związane właśnie z tym napięciem mocnym najszerszego grzbietu. I co w tej sytuacji sobie zrobić? Mamy dwa wyjścia. Pierwsze jest to ćwiczenie takie mobilnościowe. I to ćwiczenie mobilnościowe polega na tym, że łapiemy sobie jakąś strukturę. Ja to robię często na gumie, ale wiem, że pytacie mnie, jak to robić, jak czegoś nie mam. No to bierzemy sobie na przykład takie drzwi. Myślę, że każdy drzwi ma. Ustawiamy sobie rękę w rotacji zewnętrznej i ustawiamy się na zewnątrz i ciągniemy. Czyli staramy się ten najszerszy grzbietu mocno rozciągnąć. Ja to tak daję nogę do tyłu i tutaj idę w dół. Powinno Was wszystko tutaj z boku ciągnąć, czyli rotacja, rotacja wewnętrzna, rotacja zewnętrzna, jeżeli boli Was lewa ręka i wtedy się naciągacie, tak? Jeżeli ten objaw Wam się pojawia w trakcie tego ćwiczenia, to znaczy, że to ćwiczenie jest troszeczkę dla Was za mocne. Mówię o objawie bólowym w barku, a nie ciągnięciu. Bo jeżeli jest tylko ciągnięcie w okolicy najszerszego grzbietu, to wszystko ok. Ale jeżeli się pojawia ból w barku, no to niestety to ćwiczenie jest jeszcze za wczesne. Więc co robimy? W poprzedniego filmiku pokazywałem Wam, jak się masować piłką, więc bierzemy sobie tą piłkę, kładziemy sobie na najszerszym grzbietu, który się znajduje tutaj w tej okolicy, możecie sobie w internecie znaleźć. I wtedy opieramy się o jakąś ścianę i sobie go masujemy, tak? Ja Wam to pokażę w ten sposób. I tutaj sobie go masujemy, a Wy sobie będziecie musieli znaleźć taką ścianę, położyć sobie, pokażę na prawym barku, żebyście widzieli, i sobie masować. Możecie ruszać tym barkiem, jeżeli nie macie takiego dużego zakresu, to przyłożyć sobie, rozmasować sobie ten bark, tak, góra, dół, rotację wejść, tak, poruszać sobie tym barkiem. I znowu, albo ktoś Wam testuje, albo sami i sprawdzacie, czy ten bark się poprawił. Ten przypadek jest najczęściej u osób, które dużo ćwiczą na siłowni i dużo wzmacniają ten najszerszy grzbietu, dużo ćwiczą klatkę piersiową, ten bark się nieprawidłowo ustawia, a reszta mięśni, czyli ten, co będzie za chwilę powiedziane też, stożek rotatorów jest osłabiony.
Więc to mamy z tym najszerszym grzbietu. Jeśli chodzi o ogólną mobilność, to już Wam dobrze ćwiczenie znane. Możecie sobie wziąć gumę albo kijek od szczotki, bardzo szeroko ręce i spróbujcie sobie troszeczkę otworzyć tą klatkę piersiową, ponieważ bardzo często ta rotacja wewnętrzna tego barku i protrakcja Wam to trochę blokuje, więc staramy się teraz zrotować troszeczkę na zewnątrz i otworzyć tą klatkę piersiową. Jeżeli macie z tym bardzo duży problem, spróbujcie jak najszerzej te ręce sobie dać. Jeżeli to dla Was nie jest jakieś problematyczne, próbujemy sobie troszeczkę te ręce wężej dać. To myślę, że jeżeli chodzi o aspekty mobilnościowe, to jest taki podstawy mamy zrobione. I teraz co dalej? Bardzo często jest problem też z stabilnością tego barku. Jak sobie to będziemy testować? Przechodzimy sobie do klęku podpartego i próbujemy dać sobie rękę do zewnątrz. Teraz najlepiej by było, gdyby druga osoba Wam pchała tą rękę w dół, tak? Jeżeli nie macie takiej osoby, to bierzecie sobie jakikolwiek ciężarek. To może być nawet butelka z wodą. I testujemy. Ja mam taki kilo 25. Oczywiście, jeżeli ktoś jest silniejszy, może więcej wziąć. I testujemy sobie rotacja zewnętrzna i próbujemy utrzymać. I ile jesteśmy w stanie utrzymać? 10-15 sekund, tak? Co jest ważne? Ważne jest, że testujemy drugą rękę, żeby ocenić, czy któryś z barków jest bardziej lub mniej stabilny. Ja czuję, że prawa ręka jest spokojna, a lewa jest dużo słabsza. Miałem też problemy z barkami różnego rodzaju. Trenuję sztuki walki, więc to jest dosyć normalne. Często się gdzieś tam upada, więc mój lewy bark niejednokrotnie oberwał. Teraz kolejnym testem, jak wcześniej robiliśmy w tej pozycji, to teraz będziemy robić w tej pozycji. Czyli znowu ustawiamy sobie rękę i sprawdzamy. Jeżeli macie kogoś, oczywiście testujemy też na drugą stronę, jeżeli macie kogoś, to może Wam docisnąć trochę tę rękę, czy jak jesteście trenerami personalnymi, czy fizjoterapeutami, zależy kto mnie tam słucha, to spróbujcie sobie to przetestować. Zobaczycie, że to dużo, dużo daje. I ten test jest zarówno ćwiczeniem, czyli bierzemy sobie taki ciężarek, kilogram, 2, 3, raczej więcej niż 5 kg to mało kto jest w stanie utrzymać, nawet najsilniejsi, i testujemy sobie.
Po testowaniu ćwiczymy. 3 razy po 10 powtórzeń z przytrzymaniem gdzieś tak 5 do 10 sekund. I potem na przykład przetestujcie jakiś ruch, który Was wcześniej bolał. Czyli zawsze po każdym ćwiczeniu, które sobie wykonacie, wykonajcie test. Czyli wykonaliśmy na przykład tak jak wcześniej ten najszerszy grzbietu, no to potem robimy test. O, mnie nie boli, to znaczy, że to też jest jednym z problemów. Kolejnym aspektem mamy rotację zewnętrzną i ból w tej rotacji zewnętrznej też się bardzo często pojawia. I teraz testujemy sobie siłę, czyli kładziemy sobie ręce tak i idziemy sobie do zewnątrz. Najlepiej jak ktoś Was trzyma tutaj za ręce i Was testuje. Jeżeli nie macie takiej możliwości, to znowu bierzemy sobie ten ciężarek, wkładamy sobie rękę do boku i do rotacji zewnętrznej i próbujemy utrzymać, czy nas to boli, czy nie, czy jesteśmy w stanie w ogóle to utrzymać, czy ta ręka nam ucieka. I testujemy do ręki zdrowej, sprawnej, tak, żebyście zobaczyli, jak to tak naprawdę z Wami i z tymi barkami jest. Teraz, jeżeli to jest problemem, oczywiście test też może być ćwiczeniem, ale ja bardzo często biorę sobie taką gumę i zawsze łopatkę ściągnę i idę do rotacji zewnętrznej, tak? Jeżeli jest za ciężka guma, tak jak u mnie tutaj, to troszeczkę podchodzę bliżej, hop. Przytrzymać trochę, żeby poczuć tą łopatkę i wrócić. Oczywiście robimy to na ręce, która jest bolesna. I potem znowu testujemy sobie, czy ta rotacja nasza boli, czy nie i czy ten nasz ruch boli, czy nie. I teraz tak, to mamy to. I weźmy sobie teraz taki mięsień zębaty przedni. On jest dosyć skomplikowany, jeżeli chodzi o ćwiczenie i żeby go dobrze wykonać, to ja wolę to robić w gabinecie, ale wstępnie Wam pokażę. Więc chwytamy sobie gumę. Tutaj ciężko mi będzie pokazać, bo ona powinna być z góry, tak? Czyli jak ja sobie daję na drabince, to daję sobie zawsze tą gumę wysoko, nie? I ciągnę. Czyli teraz tak. Chcę wykonać taki ruch tylko stricte w łopatce. Więc kciuk daję w tamtą stronę i teraz wykonując ten ruch, staram się kciuk dawać na zewnątrz. Więc neutralnie na zewnątrz lub wewnątrz na zewnątrz. I wykonuję taki ruch łopatką Do zewnątrz. Hop. Teraz staram się, żeby najszerszy grzbietu mi nie pracował, tylko tutaj taki mięsień, tu mamy takie szczebelki i sobie nim pracujemy. To jest taki, można w internecie sprawdzić, zębaty przedni, jego część dolna. I teraz jak sobie wykonamy kilka tych powtórzeń, oczywiście z przytrzymaniem, żebyście poczuli, to znowu testujemy sobie ten ruch i tą mobilność, czy ten problem, z którym co macie z tym barkiem i co Was tak naprawdę w tym barku boli. Tak zastanawiam się, czy o czymś zapomniałem, ale myślę, że to są wszystkie takie podstawowe problemy z barkami i z tym, co do mnie przyjdziecie. Spróbujcie sobie wykonać te ćwiczenia, jeżeli bark Was boli i powiedzcie mi, czy w ogóle Wam bark przechodzi, czy lepiej się czujecie, czy nie. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Dzięki za oglądanie. Cześć!